Cześć kochani, witajcie w ostatnim filmie w tym roku. Następnym razem usłyszymy się już po nowym roku. Mam nadzieję, że święta minęły Wam bardzo dobrze, a dziś chciałabym Wam opowiedzieć o moich postanowieniach modowych na 2025 rok. Jak wiecie, ja co roku robię jakąś formę noworocznych postanowień, czy to takich dotyczących ogólnie z różnych sfer życiowych, czy ostatnio zaczęłam też robić modowe postanowienia noworoczne. Na przyszły rok planuję tylko i wyłącznie modowe postanowienia i trochę też zmieniłam ich formę. Bo wiecie, wcześniej jak robiłam postanowienia noworoczne, to to była po prostu lista rzeczy, które chcę robić w przyszłym roku i one się tyczyły tylko i wyłącznie tego przyszłego roku. I oczywiście, jak rzeczywistość sama sobie to ustala, wiele z nich nie było spełnionych. Więc na ten nowy rok postanowiłam podejść do tego trochę inaczej. Zrobiłam te postanowienia z myślą o tym, że chcę je zamienić w nawyki, które będę utrzymywać w przyszłości, nie tylko w przyszłym roku. I też starałam się nie tworzyć listy, nie wiem, 10 albo 15, albo na przykład 25 postanowień z racji, że będziemy mieć 2025 rok, ale skupiłam się na takich 5 głównych czynnikach, które są istotne dla mnie pod kątem modowym i są istotne dla mnie też pod kątem mojego rozwoju jako osoby, która traktuje modę jak swoje hobby, jak swoją pasję i która opowiada o tym i czerpię z tego bardzo dużą satysfakcję, bo mnie moda, ubrania, ubieranie się bardzo ekscytuje i między innymi też dlatego lubię się tym zajmować, lubię o tym opowiadać i lubię o tym opowiadać Wam, czyli wszystkim osobom, które tutaj przychodzą posłuchać i pooglądać moje filmy. I moim pierwszym postanowieniem modowym na przyszły rok jest stworzenie wymarzonej szafy. Ja bardzo lubię swoją szafę, uważam, że jest dobrze skomponowana, mam w niej ubrania, które pasują do mnie, do mojego stylu, z których jestem zadowolona i które pasują do siebie nawzajem. Natomiast nie jest to jeszcze moja wymarzona szafa. Nadal jest w niej odrobina poliestru, zwłaszcza w domieszkach, zwłaszcza w ubraniach, które mam już od bardzo długiego czasu. Nadal pewne rzeczy, które tam są, to są rzeczy, które nie do końca wyglądają tak, jakbym w 100% chciała. Jestem z nich zadowolona, noszę je, dobrze się czuję, kiedy je noszę, ale brakuje im, wiecie, tego małego pierwiastka do bycia idealnymi i do sprawiania mi jeszcze większej przyjemności i satysfakcji z ubierania się. Więc w przyszłym roku chciałabym dążyć do tego, żeby budować tę swoją szafę w jeszcze bardziej restrykcyjny, w jeszcze bardziej taki bezkompromisowy sposób, żeby stworzyć z niej wymarzoną szafę ze wszystkimi elementami, które będą mi odpowiadały w absolutnie 100% i w 100% będą takiej jakości, o jakiej marzę, jakiej chcę w swojej szafie. I z tym się wiąże też trochę drugie postanowienie, bo moim drugim postanowieniem jest to, żeby nie iść na żadne kompromisy w szafie. Jak wiecie, ja swoje ubrania wybieram w bardzo selektywny sposób. Potrafię spędzić bardzo dużo czasu szukając odpowiedniej rzeczy. Potrafię przemyśleć i przewrócić to wszystko do góry nogami w głowie 5 razy, zanim się zdecyduję na zakup jakiejś rzeczy, ale czasami chodziłam na kompromisy. Wybierając na przykład coś, co podobało mi się wizualnie, ale nie do końca miało ten taki idealny skład, którego bym chciała. I bardzo często to moje pójście na kompromis było podyktowane na przykład ceną. W przyszłym roku chcę podchodzić do swoich ubrań i do swoich zakupów ubraniowych w taki sposób, żeby nie chodzić na kompromisy. Jeżeli coś nie będzie odpowiadało mi w 150%, to po prostu nie trafi do mojej szafy. Jeżeli nie trafi tam przez jeszcze dłuższy czas niż zajmuje mi wyszukanie tej odpowiedniej rzeczy, to jestem w stanie to zaakceptować, jestem w stanie się z tym pogodzić i poczekać na przykład jeszcze kilka dodatkowych miesięcy, żeby na przykład zgromadzić fundusze na tę jedną wybraną, wymarzoną rzecz, która będzie pasowała do tej wymarzonej szafy z pierwszego postanowienia. Trzecim postanowieniem, powiązanym z tymi dwoma pierwszymi, jest to, że od 2025 roku chcę mieć specjalny budżet przeznaczony tylko i wyłącznie na ubrania. Albo buty, generalnie wszystko to, co się wiąże z ubieraniem się. I chcę podchodzić do tego w taki sposób, że każdego miesiąca będę przeznaczała jakąś konkretną kwotę, którą jestem w stanie przeznaczyć na ubrania i odkładała to na osobne konto. I w momencie, kiedy będę potrzebowała coś kupić, to będę brała tak jakby pieniądze tylko i wyłącznie z tego budżetu. Natomiast moje podejście jest takie, że będę tam odkładać pieniądze co miesiąc, ale nie oznacza to, że będę co miesiąc robić zakupy. Zwłaszcza jeżeli będę chciała się zdecydować na coś bardziej kosztownego, to będę się musiała liczyć z tym, że w tej określonej kwocie, którą sobie założyłam, będę musiała poczekać te 3-4 miesiące, żeby uzbierać na tę konkretną, droższą rzecz. Moje czwarte postanowienie modowe to jest kolejne podejście do tego, żeby zbadać tak zwany cost per wear dla ubrań, które mam. I ten koszt jednego użycia, bo robi się to za pomocą aplikacji, do której wpisujecie daną rzecz, wpisujecie jej cenę, a później w tej aplikacji dodajecie jakieś outfity, w których ta rzecz występuje I na podstawie tego, ile outfitów z tą rzeczą macie przypisanych do dni w kalendarzu, aplikacja Wam wylicza, jaki jest koszt jednokrotnego założenia tej rzeczy. Jak pewnie pamiętacie, ja mówiłam już o tym kilkukrotnie i kilkukrotnie nie udawało mi się dodać wszystkich rzeczy, które mam w szafie, do tej aplikacji, przez co nie udawało mi się tworzyć na przykład outfitów, które wykorzystują te rzeczy, przez co zniechęcałam się do tej aplikacji i do robienia tego każdego dnia. Bo kiedy sobie przypomniałam o tym, że chciałabym outfit, który zakładam, dodać do aplikacji, okazywało się, że tam nie ma trzech rzeczy, które mam na sobie, bo akurat w momencie, kiedy pobrałam tę aplikację i dodawałam do niej rzeczy, był na przykład inny sezon, więc musiałabym od nowa sfotografować te rzeczy, opisać, przypomnieć sobie, ile za nie zapłaciłam i dopiero móc je wtedy wykorzystać, żeby aplikacja wyliczyła mi koszt jednokrotnego założenia tej rzeczy. W przyszłym roku chcę podejść do tego trochę inaczej, mianowicie chcę dodawać tam tylko rzeczy, które będę kupować w przyszłym roku. Wiadomo, że stworzę sobie tak jakby bazę rzeczy, których używam najczęściej, ale one nie będą tam ze względu na ich koszt użytkowania, a koszt użytkowania będę wyliczała tylko dla nowych rzeczy. Pozwoli mi to też zobaczyć, ile rzeczy w ciągu roku kupię, ile za nie zapłacę oczywiście i jak często będę je nosić. Dzięki temu będę wiedziała, jaki jest koszt jednokrotnego założenia tej konkretnej rzeczy. Testowałam wiele aplikacji, które to robią. Taką, której używałam najdłużej, był chyba Stylebook. Jeżeli chodzi o iPhone'a, to jest aplikacja płatna, ale jest to aplikacja płatna jednokrotnie. Ona kosztuje 35 zł około. I kupiłam ją chyba 2 czy 3 lata temu nawet, jako taką podstawę do wyliczania tak jakby tego mojego kosztu założenia jednej rzeczy. Ale właśnie <laughs> z tą aplikacją był taki problem, że nie mogłam stworzyć outfitów, jeżeli nie dodałam najpierw rzeczy, później jeżeli chciałam usunąć rzecz, bo na przykład ją sprzedałam, to musiałam najpierw usunąć outfity, w których ta rzecz była, więc ta aplikacja była dla mnie mało przyjazna. Aktualnie po przetestowaniu różnych aplikacji zdecydowałam się robić to w takiej, która się nazywa Index, tudzież Index, bo tak się to zapisuje. Zostawiam Wam link do tej aplikacji w komentarzu, jeżeli same byście chciały albo sami byście chcieli skorzystać z tego, to macie taką opcję i ta aplikacja jest też darmowa. I piąte, moje ostatnie postanowienie modowe na przyszły rok jest najbardziej skomplikowane, bo wymaga ode mnie najwięcej i jest najbardziej związane z rozwojem mnie jako osoby, która zajmuje się modą. Chciałabym w przyszłym roku szukać inspiracji nie w konkretnych osobach, które obserwuję, albo mniej w tych konkretnych osobach, bo Lista osób, które ja obserwuję na Instagramie albo na TikToku, ich cechą charakterystyczną jest to, że lubię ich styl. Ubierają się w podobny sposób jak ja, albo <laughs> ubierają się w taki sposób, w jaki ja bym chciała się ubierać, co powoduje czasami, że staram się trochę przekopiować bardziej ten strój, niż stworzyć coś własnego. A w przyszłym roku chciałabym bardziej poszukać inspiracji w swojej głowie, w rzeczach, które mnie interesują, w jakichś rzeczach kulturalnych, w rzeczach artystycznych i postarać się tworzyć bardziej autorskie kompozycje z moich ubrań, niż kopiować ubrania, które widzę na osobach albo stylówki, które widzę na osobach, które obserwuję. Jest to dla mnie jakiś kolejny poziom tworzenia stylizacji z tych ubrań, które mam. Zastanawiam się, jak będzie to wyglądało pod kątem ubrań, które sobie wymyślę na przykład w głowie, a nie będę w 100% pewna, czy one są dostępne w jakiejś marce. Więc jest to coś, czego oczekuję, czego trochę nie mogę się doczekać i co mnie ekscytuje, bo są to takie zupełnie nowe rejony, trochę wyższy poziom bawienia się modą, bawienia się ubraniami, które mam. I to były moje postanowienia noworoczne, które są związane tylko i wyłącznie z modą. Dajcie znać, czy wy robicie postanowienia noworoczne, czy one dotyczą całego waszego życia, czy jakiegoś konkretnego wybranego obszaru. Ja na dziś życzę Wam udanego Sylwestra, udanego wejścia w nowy rok i widzimy się już za tydzień. Pa!